No dzień dobry. Już październik i to ósmy. Zimno. sześć stopni. Byłem na grzybkach. Parę urosło. Także nie jest tak źle. Opadało dwa tygodnie temu. I są tego wyniki. Bardzo się cieszę. Teraz znowu coś przekropiło. Także może jeszcze parę słoiczków takich późnych prawdziwków się nazbiera. Tu była siana trawa z mikrokoniczynką. Ładnie już plac cały zielony. Także udało się przebudowa tej części. Tu były olszyny, takie krzaki. Żeśmy to wszystko przecięli. Pieńki zostały zmulczowane, zmielone i powstała taka łączka, która pozwala mi teraz wygodnie kosić, bez pniaków, bez gałęzi, no po prostu większą kosiarką, a częściej robotę, bo jak widzicie, teren jest duży. Pięknie od rana zaczyna słoneczko świecić, także zanosi się dzień całkiem, całkiem ładny. A z drugiej perspektywy tak to wygląda. Prywatnie zadowolony jestem z trawki nowej. Dopuściliśmy wody do stawu. Dziki oczywiście żerują przed jesienią, późną za robakami. O, bo tutaj już dolałem dużo wody, żeby te rododendrony się napiły na zimę. Wy też. Słyszałem, że już działki zamykają przed pierwszym listopada wodę. Także po takim suchym lecie nie zapomnijcie podlać wszystkiego te ostatnie dni, żeby krzewy nie zostały suche, bo potem na wiosnę będą po prostu słabe i słabo ukorzenione. Tak, a teraz rozwija się system korzeniowy, także warto o to zadbać, żeby tej wilgoci było w tym podłożu, bo nie wiadomo, jaka będzie zima. Czy będzie w końcu ten śnieg, czy go nie będzie, jak to wszystko się ułoży.
Lepiej liczyć na siebie niż na jakiś przypadek. Ale typowa pogoda jesienna. Nagle z tych upałów zrobiło się naprawdę zimno. A dawno tu nie byłem po wycince, ale naprawdę ładny teren się to zrobił. Teraz jak ten trawniczek już rośnie, to naprawdę, że przybyło sporo, sporo fajnej polanki. To i ówdzie drzewo, jarzębinka, to dąb, to brzoza. O, tam nawet jest orzech. Tak, świerk. Tu świerk. Jakaś już duża lipa. Piękna. No, całkiem, całkiem przyzwoicie. Zioła przekwitły. Teraz kusimy resztę lasu i będzie bajecznie. Szybko jakoś w tym roku idą owoce na tych wszystkich drzewach. Albo było mało przez tą suszę, albo tak dużo ptaków odwiedziło ranczo. To muszę się wam pochwalić. Takiego kiedy znalazłem świerka i ozonis. Zrobiłem z niego sadzonki. I zobaczcie, mimo że ma ponad dwa metry, nawet nie za dużo ponad dwa metry, cały prawie obsypany jest takimi malutkimi szyszeczka, szyszeczkami, jak na świerku srebrnym, ale dużo mniejsze, a pokrój taki mocno zwarty, przyrosty króciutkie. Myślę, że super, super drzewko by było na choineczki, na takie nasadzenia w ogródkach, które nie muszą być koniecznie duże. Odejdę, żeby go z perspektywy pokazać trochę. O. No on tu ma dobrze z piętnaście lat. Także jak na świerk to jest mały, ale gęściutki.
No myśliwi chyba byli, bo dołki zawalone i jakoś na razie nic, nic dalej nie ryją. Może je trochę wystraszyli, może poszły gdzie indziej. No oby, bo szkoda, jak taka ładna trawka poryta. Ale to się musi zdarzyć w lesie. Ja tu jestem u nich gościem, a nie one u mnie. Świerki niesamowicie wybarwione w tym roku. Nie mogę się napatrzeć, chyba z tej suszy. Podcinamy dzisiaj sporo gałęzi. Tam, gdzie podbijały bzy czarne nad rowem, jakieś olszyny ze starych pieńków. Takie prace porządkowe, które jeszcze można wykonać, bo ładnie widać, co przeszkadza, która gałąź się owiesza, bo jak zgubi liście, podniesie się, już wtedy tego tak mocno nie widać. A teraz jeszcze widać, także kto ma do usunięcia jeszcze jakieś gałęzi, nie jest to cięcie formujące, to jak najbardziej. Jeszcze można. No bananowiec jeszcze rośnie. Jeszcze dam mu ze dwa tygodnie, póki go przymrozek nie przyciśnie, potem go jak zwykle zetnę, zabezpieczę na zimę. Trochę odrósł teraz. Jesienią nawet dosyć ładne liście ma. No bananów nie ma. Trudno się mówi. Cynie jeszcze przy tarasie też jeszcze opicie kwitną. Jeszcze, jeszcze, jeszcze można popatrzeć na kwiatki. Na wazoniku wziąć za to krety. Krety już się pchają. Deszczyk był, dżownice wyszły. Krety też. Łobuzy jedne. Ale trudno, rozgarniemy i będzie dobrze. No wczoraj już pokosiliśmy wszystko i kosiarka już umyta, zabezpieczona. Myślę, że w tym roku tu przy tej suszy już kosił nie będę. W tym roku niech trochę zostanie dla zwierzyny. Niech sobie sarenki przychodzą, wolę, żeby trawę obgryzały niż drzewka. Taka fajna, soczysta, zielona, jak trochę odrośnie, to będą miały na całą zimę. Kompost już płynny, wylany pod grządki, opróżniony. Także wiosną zrobiłem dopiero następny.
Sójki noszą już żołędzie pod drzewka, chowają sobie na zimę. Liście zaczynają spadać z drzew. Także nie dopatrujcie się już chorób na drzewkach, bo wszystkie liście już teraz mają prawo wyglądać na chore, zwłaszcza przy takich temperaturach. Po prostu się zmieniają na zimę. No muszą w jakimś stadium opaść. Wiadomo, że takie zdrowe jak były latem nie będą i w takiej fazie nie opadną. Muszą się po prostu zmienić. Na sosnach, tujach pojawiły się takie rdzawe igły w środku. To też rzecz normalna, one też gubią liście, bo ich nie mogą mieć za dużo. Taka kolej rzeczy. A i tak doszliśmy do domu przy wrzosach. Hortensje fioletowe. Wrzosy przekwitają. Wiaterek wieje. Ptaszków nie widać, wszystkie pochowane w budkach lęgowych. Pamiętajcie, że one też mają się gdzie schować, żeby miały się gdzie schować, bo niedługo plucha zawierucha. Budeczki wyczyścić, powiesić, która spadła, poprawić, wybrać to suche ze środka z tymi robalami. Niech też biedne mają schronienie. Wody troszeczkę w stawie przybyło. Ładna trawka zielona na dnie porosła. No będą się miały jeszcze czym pożywić amurki. No ale tak ogólnie, no to po prostu ma się na zimę. Ma się na zimę. Także ostatnie prace w ogródku wykonać, zebrać plony i sen zimowy. Zaglądajcie, czytajcie się, uczcie, oglądajcie filmy, żeby być gotowym na następny sezon. Bo tak naprawdę to on się zaczyna. Ja już pozaznaczałem drzewa do, do wycinki, gałęzie do podcinki, bo całą zimę trzeba pracować, bo już jest plan. Drzewa rosną, krzewy rosną. Musicie przewidzieć, Gdzie będzie za gęsto, gdzie będą się stykały, co ewentualnie by tam mogło się znaleźć. Ja często robię tak, że robię jakieś nowe nasadzenie dwa, trzy, pięć lat wcześniej, żeby potem jak przychodzi na to czas, z któregoś drzewa trzeba zrezygnować, bo wiadomo, niektóre drzewka są ładne do jakiegoś okresu, to wtedy, żeby już była ta zieleń zastępcza, żeby była tam ukorzeniona, żeby tej równowagi tam nie burzyć. Także wszystkim zdrówka życzę i do usłyszenia.
Trwają prace końcowe nad kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tutaj mam kalendarz na ten rok aktualny, ale powiedz, czego możemy się spodziewać po kalendarzu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Przede wszystkim przedstawienie zadań na miesiąc, na tydzień, na dzień, rozwinięcia problemu, jaki masz, mas, nas może spotkać w danym tygodniu czy w danym miesiącu, no i rozwiniętych, rozwiniętych porad i wspaniałego miejsca do notowania i do zapisywania swoich także uwag i czynności, jakie żeście wykonali. Czyli taki niezbędny planer ogrodnika, kalendarz do codziennego korzystania.
Zamawiać można w naszym sklepie internetowym zielone pogotowie kropka p l. Przedsprzedaż trwa do końca października. Na podstawie zamówień złożonych właśnie w tym miesiącu, e, zlecamy drukarni nakład, e, w jakim ma, e, zostać wydrukowany ten kalendarz. Także zapraszamy do zamawiania.
Serdecznie zapraszam.